No cześć i czołem mordeczki, jesteśmy w kolejnym levelu z Incision. Tym razem nie jest aż taki długi, bo ma sto dwadzieścia dziewięć potworów tylko, więc może będzie szybciej, nie tak jak ten poprzedni. Ale już na dzień dobry czeka mnie tu ostra zabawa. Najpierw pozabijajmy tych, co, co rozsiewają więcej tutaj problemów. Ten jeszcze nie jest taki ciężki, bo on to tam tylko z shotguna łoi, to równie dobrze mogę go po prostu z miniguna, z Magnuma tam połoić. No. Magnuma go załatwiłem. Magnum też jest dobra broń. Tylko że no, na większą ilość przeciwników to nie jest aż taka super epicka. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego bosiątka. Też patrząc po ilości przeciwników to nie powinno być. Czy shotgun zadaje większe obrażenia? Na to wygląda. Guziczek oczywiście naciskamy. Spokojnie, ja tam jeszcze nie złażę. Czy co? Z miniguna ich wezmę. Jezu, się przestraszyłem. Że mi tam zaraz coś wyskoczy. Ale tak wygląda, jakby to był jakiś zaraz boss. Takie wielkie obszary to ja nie lubię. Tu nic nie ma, do góry jest coś. Amunicja do shotguna, niepotrzebne. God damn it. Tu będzie teraz wielka młóconka. Na pewno będzie wielka młóconka. Wielka, gorąca młóconka. Dobra, bierzemy kitku. Kitku łaknie krwi. Dobra, jakiś tam element fabularny. Ile tej krwi mamy? trzydzieści tylko. Mało, musimy sobie doładować kitka. Na przykład właśnie bałamucąc tych dziadów. To mi troszkę ładuje. Minigun, ammo belt. Uuu, to będzie grubo.
Secret znaleźliśmy, jakieś nagrobki twórców. E, to ja nie wiedziałem, że tu są jeszcze takie dźwignie, które trzeba naciskać. Jak ja bym wcześniej wiedział, że to trzeba szukać takich rzeczy, to może więcej secretów bym znalazł. A tutaj widzicie, schowali po prostu dźwignię i panie no. Dobrze. W takim razie chodźmy sobie tutaj, widzimy jakieś połączenie tam do, do bossa. Co mi tu wyskoczyło? A ty co chcesz? Wypad. Nowy przeciwnik. Fajnie, oni dają jeszcze samonaprowadzające rakietki. Ej, ten grubasek. Dobra, pozamiatane. Zobaczmy, czy coś tu za schodami jest. Pod schodami nic nie ma. Z tej strony, a z drugiej też nic. Bieda. Bida z nędzą. Proszę, jak sprawnie ich wykańczam. Ekstra życie. Trzy życia mamy. To się źle zapowiada. dziewięćdziesiąt dziewięć hapsów. Tutaj jakieś flaczki. A źle to zrobiłem, źle. Niepotrzebnie życie zmarnowałem, ale spokojnie.
Ty, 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 ty. Aha. Czy mamy Magnuma? Cholera, cofnąłem się. A to były te samo naprowadzające. Dobra, dawać mi pełny regulator tutaj tych, tych agentów. Tutaj kitek by się przydał, ale dobra, mamy rakietnice, też mogą być. I będziemy na tego jednego palanta marnować sobie miniguna. Tutaj mamy bardzo mało amunicji do shotguna. To jest strasznie smutne. O, Jesus. Uff. Dawać mi ammo. Ammo, życie, wszystko co macie. Pełny zestaw poproszę.
Czy tak się rozglądam właśnie, czy tu nie ma jakichś fajniejszych sekretów? Czasami potrafią schować, nie? Ale widzimy, że chyba nic tu więcej nie znajdziemy. Czy to mnie dokądś prowadzi? No poza tym obszarem jednym tutaj, to wydaje mi się, że nie. I co, i powinienem wrócić? Dobra. Nie będę się z wami bawił, tylko wezmę wam tu kitka, wprowadzę i kitek was pozamiata wszystkich. Wygląda na to, że nie te drzwi. Albo właśnie teraz nam się udało tutaj otworzyć. No nie, no tędy przyleźliśmy. Moment. Ech, czyli tak, tu byliśmy, tu byliśmy, no to co, coś mi się tu otworzyło? Żadna winda? Nic tu się nie potwierało? Bardzo, bardzo zastanawiające. Czy to była chyba taka pułapka, nie? Że możemy tu albo tu. No dobra, no to w takim razie powinniśmy iść tu. To dlaczego tu nic nie ma? Albo jestem ślepy, albo głupi. Tu jest jeszcze jakaś krewka. Szybko i pozamiatane. Uuu. Tutaj musimy wziąć se kitku.
Czy się rozejrzyjmy, zanim to, wiecie, rozwalimy. No dobra, pora to rozwalić. I teraz dawać mi tu. Never cluster. Dobra. Jeszcze jeden klaster trzeba rozwalić, tylko nie wiemy z której strony. Prawdopodobnie tu. I co? Dla pewności jeszcze się cofnę. Czy aby tu się nic nie otworzyło? Nie, teraz widać, że to jest w ogóle takie promienieje, nie? Taką negatywną energią, więc my musimy chyba dojść do tej windy, która gdzieś tu się znajdowała. Teraz nie pamiętamy gdzie, chyba tędy. Ile mamy przeciwników? Połowa. I teraz ta winda powinna się otworzyć. One nerve cluster arm remain. Gdzieś tam. Jesus. To co, nagrobki? Nie da się ich nacisnąć, ani nic za nagrobkami nie ma? Nie, cisza i spokój. Tu jest jakaś jama zabójcza. A wiadomo, że musimy do niej wskoczyć, bo czemu by nie? Boże, miejcie litość.
Run, Forest! Musimy więcej życia tu zbierać. Jakaś magiczna dźwignia, nie wiemy co otwiera. Secret nam otworzyło z drugiej strony. Co tu pisze? R, Lies, Kali, Merchi, dobra, jakiś tam pewnie twórca. Tu jest jeszcze jakaś dziura, nic w tej dziurze nie ma. No to zostaje nam tylko młócenie z shotguna. Odzyskamy troszkę amunicji, troszkę życia. Życia mamy na maksa, ale straciliśmy, mieliśmy chyba trzy życia. Zostało nam ostatnie, więc no tutaj, tutaj Lipton. Tu są jakieś magiczne schodki do, do pana Flaczka. Tutaj leży sobie pan Flaczek. Pewnie, czemu by nie? Aha. Jest kolejny guz, możemy go rozwalić. Czy to guz się zalicza jako checkpoint? Uff, spociłem się. Tam jest życie.
Jeszcze chciałem coś zobaczyć. No właśnie, te oka mnie to denerwowały. Pewnie jakbym te wszystkie oka powybijał, to może się coś stanie. To może być fajny secret. I co? I nic się nie stało. Kurde. Takie rzeczy chowają, fajne, a mogliby z tego zrobić secret, a, a nie dali nic ciekawego. No nic, dobrze. Tu idzie system nerwowy, możemy tędy wrócić, świetnie. Skrót, nie muszę przebiegać całości planszy. I tu powinien być koniec. Tu są jeszcze oka. Już nie powinno być przeciwników. Nie dawajcie mi przeciwników. Nie chcę, nie chcę, mam dość. Holy shit. Uff. Wygląda na to, że to jest tylko skakanie i śmierć, jakbym spadł. Musimy ich, wiecie, ostrzyc, nie? Bo mają strasznie, <laughs> strasznie starą fryzurę. Jest niemodna już, no. I koniec levela. Dzięki wielkie za oglądanie. dwadzieścia dwie minuty zajął nam poziom. Nie jest źle. Dużo rzec, żyć straciliśmy i znaleźliśmy tylko jeden secret z czterech. Znowu nie mam pojęcia, gdzie są pochowane. Dwa sekrety z czterech. No, to do następnego. Trzymajcie się z wyrole. Cześć.